Słuchajcie, pan burmistrz jest headlinerem całej imprezy, także to jest główna gwiazda na sam koniec.
Taka znana, znany utwór, także wszyscy damy radę. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Panie burmistrzu, teraz liście.
Czy z tymi, z tymi instrumentami jest taki problem, że tutaj mało nawozu było dawane i one są takie, bym powiedział, troszeczkę kruche i suche. Ale zobaczymy, co się da zrobić. Zobaczymy. Melodia dowolna, rozumiem.
Będziemy zgadywać.
Ale, ale były już tego typu klimaty grane wczoraj, także myślę, że się w jakiś sposób yy, umiejscowię w tej muzyce. Nie da rady. <laughs>
Pan burmistrz i jego babki.
To jest, to jest, to jest wina instrumentu, pamiętajcie. Nie było dobrego, a zostałem złapany z tak zwanej łapanki. Yy, ale obiecuję jedną rzecz. I tutaj mam nadzieję, że Włodek, Włodek powie tak. Ponieważ, ponieważ gram, gram, <laughs> gram, gram na saksofonie tenorowym również, to ja bym chciał w przyszłym roku z dziadami kazimierskimi zagrać wspólnie kilka utworów. Jakąś solówkę może bym zagrał.
To jest propozycja nie do odrzucenia.
Tak!
Super.
Kochani, ja bym jeszcze od siebie jedno zdanie powiedział, taki malutki, ja miałem refleksję po tym roku. Akceptujcie siebie i innych i nie zrażajcie się przeszkodami. Cokolwiek sobie zamierzyliście, róbcie to. Nawet jak jest tak albo tak, warto wytrwać do końca. Ja tylko tyle. I jeszcze raz wielkie dzięki, że przyjechaliście do nas na Kazimiernikejszyn. Dzięki, dzięki, dzięki oficjalnie, Włodek, za cały ten rok kolejny.
A ja jeszcze raz bardzo serdecznie Michałowi i Włodkowi dziękuję w imieniu własnym, w imieniu wszystkich mieszkańców, no i oczywiście władz samorządu kazimierskiego.
Poprosimy o nasz hymn.
Dziękujemy, dziękujemy.
Raz to cud nasz Bollywood, jedyny nasz Johnny Cash jest tu też i całe civilization. I znów mam głód Hollywood na Kazimiernikejszyn. To zacny ród, przyjaciół brud, nie tylko na vacation. Aż brak mi słów, bądź bracie zdrów i całej population. Dostaniesz się choć na bulwar do Kazimiernikejszyn. Na spokój daj ten cały kraj, przyjeżdża tu na painting, więc zróbmy bardziej show, albo nie ma na co waiting. A biedne są Kraków, Sopot, Zero Kazimiernikejszyn, Zero Kazimiernikejszyn, Zero Kazimiernikejszyn, Zero Kazimiernikejszyn.